Siemka wszystkim w nowym odcinku. Może jakoś uda mi się yy, przedostać. O, niestety chyba tutaj nie mogę się teleportować tam na górę w ten normalny sposób. Ale tędy mogę, okej. Okay. Gdzie teraz?
Look out. We got someone skulking around.
W tamtą stronę. Okej, idę tędy. Co to jest? Jakaś wieża. Dobrze, teraz tutaj. Z tej przejdę na drugą.
Look sharp. We got a prowler.
I teraz na ten daszek spróbujemy przejść. Albo od razu tutaj może. Muszę jednak uważać, bo tutaj mogą być ci cali skrytobójcy, którzy potrafią narobić troszeczkę problemów. Zobaczmy, co to jest w ogóle ta cała wieża. Spróbuję się na nią teleportować. Zapewne ktoś tu jest.
Got someone skulking around.
Do czego to w ogóle służy?
Uh, let's just see what happens if I get another crack at this guy.
Aha, aha. A, czyli mógłbym to przerobić tak, na swoją korzyść, że ta wieża chyba by ich atakowała, ale że ja postaram się zrobić to jak najmniej e, zabijając, to po prostu wyciągnąłem zasobnik z tranem i, i to na razie wys- chyba wystarczy.
Look sharp. We got a prowler.
Teraz tutaj
He comes back, I'll earn another promotion.
i tamto miejsce. Twierdzę, że gdzieś to jest bliziutko. Aha, pewnie, pewnie może za tamtymi drzwiami to jest. Dobra, idę do celu. Hmm, hmm, hmm. Co my tu mamy? O, jakiś samouczek. Okej, czyli kolejne przypomnienie, może nie kolejne, ale takie przypomnienie, że właśnie mogę w różny sposób e, ukończyć tę misję różnymi drogami. I tu nawet jest jakaś taka minimapka. Nawet mamy zaznaczone główne wejście, ale nie jestem pewien, czy główne wejście będzie najlepszym sposobem. Czyli po prostu jestem tutaj, w prawo się skierować.
I to będzie chyba ten budynek. Oj, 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 tu już są przeciwnicy. Dlatego biorę sobie szybko siódemeczkę. No, dawaj, na górę. I na górę. Mm, jeszcze raz to przypomnę z sercem. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, osiemnaście. pięćdziesiąt dziewięć, ok. Siódemka i jedziemy. Dwójeczka, bo pewnie tutaj będzie amulet i może ktoś się tutaj czaić. Yy, spróbujemy znaleźć ten amulet. Yy, wyciągam serduszko. Tak, jest nade mną. Yy, niestety z problemem będą... No, z wejściem byłyby problemy, ale na szczęście mam tą umiejętność takiego szybkiego przemieszczania się. Runa podniesiona, świetnie. Dobra, teraz biorę z powrotem y, swoją kuszę. I gdzie mógłbym... Którędy mógłbym wejść? Oczywiście tam wiem, że to jest... No ale wejściem głównym no to... Hmm.
I say we take the fight to them.
There's no proof.
The rats are the proof.
They're still just rats.
Just rats. Rats that can strip a corpse to nothing in seconds. That's from the continent.
O, posłuchajmy.
I got a cousin, a trader. Said he saw shit like that. Much, much worse.
Even if you're right, what do we do?
Send a fleet to the continent. Burn the whole country down. That'd show them.
Ohoho, ale rozmowy. Okej, na szczęście stąd mój ulepszony... E, moja ulepszona umiejętność ma zasięg już tutaj, na szczęście. O, coś tam znowu, że w pobliżu jest jakieś kolejne, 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 kolejne. Amulecik dwadzieścia sześć, runa trzydzieści cztery, runa dwadzieścia dwa. Super.
They ship them in from farming villages, bastard daughters, and extra mouths that can't be fed. They thought they would be working in a factory. By the time they arrive, it's much too late.
Ho, ho, ho. No to przerąbane. Hmm. <clears throat> No to tak. Yy, trzeba będzie jakoś te runy zdobyć. Wiem, że tędy się wchodzi, ale jeszcze sobie tak... Mm, z ciekawości... O właśnie, zobaczymy jakieś aktualizacje. Okej. Okay. Zobaczcie sobie tylko jeszcze, co, co tutaj, co tutaj mam.
Okej, tędy na ści- ściany nie, ściany nie przewiercę. Więc wejdę sobie po prostu tam, tamtym wejściem. Tym okienkiem uchylonym. Chociaż, chociaż, czekajcie. Właśnie, okienko mogę otworzyć. Jeden, jeden gość jest tutaj, drugi gość jest tutaj. A serduszko i kościelny amulet będą tutaj. Pięknie, no dobra. Co prawda, jak już powiedziałem, ściany nie przewiercę. Ale, ale... Mogę wejść oknem. Ciekawe, jak ta dziewczyna by zareagowała na moją wizytę. Sobie zapiszę grę i sprawdzę. Nie chcę ich zabijać. Ale jeśli zacznie mnie atakować... Cześć.
Oh no! Help me!
O, sorry. No, niestety zaczęła biec w, w kierunku innych, żeby... No, krzycząc, krzycząc niestety, a już nie miałem... Yy, nie miałem już niestety usypiających strzałek, więc musiałem ją zabić w ten sposób. No niestety można powiedzieć, że ograbiam ją, ale ona już nie żyje, więc nie przydaje się to na nic. I zobaczymy, co tu w książce ma. Dobra. Mm. Tak więc widać, że one nie są zbyt dobrze do mnie nastawione. To tu już patrzyłem. Więc lepiej je albo omijać, albo przy-, po prostu przyduszać. O!
Who are you? Why are you wearing that mask?
O kurczę, patrzcie, kogo znalazłem.
Corvo? Corvo, it's you! You're wearing a mask to sneak around, aren't you? They, they, they told me you were head chopped off and in the prison, dead, like, like Mother. That seems like a long time ago. But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them.
Ale nie, nie, lepiej, żeby ona na razie została w pokoju, bo jeszcze tych dwóch gości muszę załatwić.
It's this way.
Nie, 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 stój, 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 stój. Stój! Stój, rzesz. Muszę tych dwóch gości jeszcze utłuc. Halo. Dziewczynko, zatrzymaj się, zatrzymaj się, no. Co za wredna jędza. Lepiej wezmę broń do ręki, bo to nie wiadomo, co tu się może stać. Zatrzymaj żeś się, wiedźmo.
Stój tu.
Oh, it's locked.
Świetnie. Bardzo dobrze, że zamknięte.
Prudence, the old hag. She caught me trying to get away. Now she keeps the key with her. You've got to find the key so we can leave. I'll hide here until you get the key.
No i bardzo dobrze. Schowaj się tutaj. Bo... O! Co to mamy? Okej, niech ona się tutaj ukryje, a ja muszę jednego gościa, drugiego gościa zabić. No i jeszcze klucz zdobyć. A, nie, nie, nie. Najpierw trzeba, okej. Zamkniemy tutaj drzwi, na wszelki wypadek. No cóż, ja wrócę do tego miejsca, w którym byłem przed chwilą. Porozglądam się po kolejnych pokojach. W sumie to ja ją przypadkowo znalazłem. Okej, zrobiłem malutkie cięcie, więc troszeczkę mogłem zgubić wątek. Czekajcie, co tu się działo. A, jeszcze to chyba było najwyższe piętro. Tak więc, o, tutaj były te pierwsze drzwi, stąd ją wziąłem. Zobaczę, czy nic tu nie zostało ciekawego po niej. O, mm, smakowite jedzonko. Ojejku, przewróciłem yy, świeczki i zgasły. Zobaczymy, co tutaj będzie. Okej, tu jest czysto. O, zioła lecznicze, tak, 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 dawać mi to. Pieniądze się przydadzą. Yy, kolejna rzecz, moneta, sakiewka też. Jedzenia nie chcę, gdyż mam pełne życie, ale pieniędzmi nie pogardzę. Yy, pod łóżko się chyba nie da wejść. Okej, to piętro sprawdzone. Napiję się wody. I zejdę może na dół. Tak, zobaczmy, co tutaj mamy. Ale dekoracja. <laughs> Tak, tutaj klucz, czyli to chyba będzie piętro niżej. Okej, zamknięte. Ojejku, jejku. Lepiej, żebym przeszedł w tryb skradania.
Probably expensive.
No dlaczego? O, teraz mogę wyjść. Yy, tak, czyli muszę zejść piętro niżej, chociaż czekajcie.
Okej, ułożymy go tutaj na krzesełku. O cholera, tylko mam teraz problem, bo nie mogę się moim... Aha. E, nie, jednak chyba będę mógł go tutaj e, tędy przenieść. Czekajcie, czekajcie. No, no, no. Przed chwilą jeszcze... Przed chwilą jeszcze mogłem, no co jest? Może po prostu z nim nie mogę, albo... Tutaj to jest jakoś tak dziwnie zrobione. O. Po prostu muszę jakoś tak cholera dobrze stanąć, tak mi się wydaje. I chyba wtedy powinienem... Więc... Cholera, cholera, bo zaraz jeszcze ktoś tutaj przyjdzie. Będę miał problem. Dobra, może go tu po prostu ułożę i dam sobie z nim spokój. Śpi. Okej. Okay. Zejdę sobie piętro niżej. O, i tu będzie ta babka. Lepiej najpierw zrobić sobie wywiad przez dziurkę od klucza. Chyba jest sama. Przechodzimy więc w tryb skradania. I... Okej, mam klucz. Ją ułożę tutaj. Niech sobie śpi. Ale jeszcze wyjście... Nie, nie, nie pójdę do wyjścia dla V I P-ów. A coś tu było? Nie. Mm, gdyż... Yy, jeszcze po prostu nie mam po co. Zobaczymy, co to. Ok, czyli informacja o położeniu moich gości, no, gości, że się tak wyrażę. I tu jeszcze jakąś chyba wskazówkę z tym. Okay, więc najpierw pójdę ich e, pozbyć się tych oto przeciwników, ale jeszcze w międzyczasie zobaczę, co jest w tym pokoju ukryte, jako że zdobyłem już klucz. Zamknę lepiej za sobą drzwi. Okej, pokój chyba pusty. Ale słyszycie ten dźwięk? O właśnie. I zobaczmy, co to za amulecik mamy nowy. Mm. O! Czyli wy, wy, no, opłaca się go aktywować wtedy, kiedy akurat się ma coś zamiar zjeść. Okej, bardzo fajnie. Tego już nie mogę podnieść. O, może będą jakieś... O, kosztowności. Hmm, hmm, hmm. Kosztowności. Świetnie.
Ale, ale pieniądze. Mm, super. Okej, czas stąd zmykać. Ruda jest daleko. Jest tam trzydzieści metrów. Eee, co? Co, ma, co ja tu mogę zrobić?
Talk to that nice girl again. The one I told you about.
You realize you're at the Golden Cat, right?
Yeah, but she's different. She really likes me.
Idiot. She likes your money, not you.
You're just jealous.
Shut up.
O kurde. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Drugi gościu uśpiony. <laughs> Będę ich tutaj składować. Okej, będę ich tutaj składować. Może sobie zapiszę grę. Hmm, na wszelki wypadek, jakby coś poszło nie tak. O, co to za jakaś kosztowność. O, stóweczka. O, jakiś tekścik do przeczytania. Okej, przeczytane. Tak. Jeden gościu jest tutaj w łaźni parowej, ale... O cholera. Dwóch strażników. Dwóch strażników tam jest. Niedobrze, niedobrze. Jakby co, mogę się ukryć pod stołem. Ważna informacja. Okej, nieprzytomni są. I ten gościu też zaraz będzie nieprzytomny. I położymy go w sumie nawet obok nich. <laughs> Dobrze, dobrze. W kominku można się również schować. Co my tu mamy? Skrzynka na listy.
Dunstan, the Pendletons are here. You're supposed to be on duty. Come on. You're supposed to be on guard. You'll get dismissed for sure. I can't believe this. You said you weren't even drunk. Wake up!
Oho, co się tam dzieje? Trzeba się będzie tu jakoś zakraść. Może od tej strony. Bliżej będzie. No już, już spokojnie, spokojnie. Ojej, oj. Okej. Zdmuchnę, żeby ich nie było aż tak widać. Cały czas w trybie skradania jestem. Ojojoj, ktoś tu idzie, ktoś tu. Okej, na szczęście nie do mnie. Oho, ho. Pod stół. I do łaźni parowej. Okej, tutaj zrobię koniec odcinka. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Dzięki, cześć.